Kiedy rodzice stają przed sądem w sprawach opiekuńczo-wychowawczych, sytuacja bywa często przedstawiana, hmm, obrazowana jako pole bitwy. Konflikt zaostrza się, a dzieci stają się kartą przetargową, stają się narzędziem. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, dlaczego tak rzadko proponuje się rozwiązania, które mogłyby skutecznie i szybko rozwikłać te konflikty, które bardzo często trwają latami? Rozwiązania, które jednocześnie chroniłyby dobro dziecka i dobro rodziców. Może wy znacie odpowiedzi. Co ważne, ja działam jako interwent system, systemowy międzynarodowo. Głównymi krajami mojego działania są Holandia, Niemcy, Francja, Portugalia, ale działałam też na terenie U S A i skutecznie udało się mi poprzez wspaniałych ludzi, którzy byli po prostu zesłani <laughs> na drogę poszukiwań tego dziecka, byli mi zesłani po to, abyśmy byli w stanie to dziecko przywrócić do normalnego, do normalnej sytuacji, do normalnego życia. I chcę Wam powiedzieć, że fakt, iż rodzicom nie są przedstawiane te proste, szybkie rozwiązania konfliktu, to nie jest domena tylko i wyłącznie polskiego systemu sądownictwa czy polskiego systemu prawnego dotyczącego dzieci, dotyczącego spraw opiekuńczo-wychowawczych. Dajcie znać, czy mieliście kiedyś takie przemyślenie, może dowiedzieliście się w pewnym momencie dopiero o tym, że mogliście zadziałać zupełnie inaczej, co znacznie skróciłoby tą drogę walki z drugim rodzicem, ponieważ sprawy opiekuńczo-wychowawcze mają to do siebie, że potrafią trwać latami, a mogłyby trwać zaledwie kilka miesięcy. Myślę, że nawet w okresie, a bez problemu, w okresie nawet trzech miesięcy można by takie sprawy zamykać, mając na uwadze naprawdę najlepsze dobro dziecka.